Kupiła dom z pomocą moich rodziców i zaprosiła mnie z mężem na kolację z okazji przeprowadzki do nowego domu. Podczas kolacji wzniosła toast i powiedziała: No cóż, nie każdy potrafi kupić własny dom, prawda, siostrzyczko? Moja mama się zaśmiała. <laughs> Jedni rodzą się, by odnieść sukces, a inni, by ponieść porażkę. Wtedy mój mąż zrobił coś, co wprawiło wszystkich w osłupienie.
Nazywam się Zuzanna i zanim cokolwiek opowiem, musisz zrozumieć, kim byłam, aby pojąć, kim się stałam. Dorastałam w małym miasteczku niedaleko Krakowa, w domu, w którym miłość zawsze miała swoją cenę. Moi rodzice, Jan i Ewa, byli takim typem małżeństwa, które wszystko zamieniało w rywalizację. Ocenę w szkole, ubrania, zachowanie, nawet naszą wartość jako ludzi. Byłam tą cichą córką. Tą, która więcej obserwowała niż mówiła. Tą, która robiła wszystko, by zostać zauważoną, a mimo to pozostawała niewidzialna. Moja siostra, Magdalena, była dumą rodziny. Piękna, pewna siebie, towarzyska, jakby urodziła się z własnym światlem. Wszystko przychodziło jej z łatwością. Dla mnie każdy krok był ciężarem, a każde osiągnięcie walką.
Przez wiele lat starałam się zasłużyć na ich uznanie. Dobra córka, dobra uczennica, dobra osoba. Ale nigdy to nie wystarczało. Aż pewnego dnia, zmęczona byciem tą gorszą, po prostu odeszłam. Z tym, co miałam, zaczęłam wszystko od nowa w Warszawie. Pracowałam jako sprzedawczyni w małej papierniczej na osiedlu, otoczona chłodem i pośpiechem stolicy. To właśnie tam poznałam Tomasza. Był tylko stałym klientem, uprzejmym, spokojnym, ale w jego spojrzeniu było coś, co sprawiało, że czułam się widziana naprawdę. Zobaczył we mnie wartość, której nikt wcześniej nie dostrzegał. Razem zaczęliśmy od zera. Były długie noce, długi, wyrzeczenia i porażki, ale była też wiara. A z każdym pokonanym trudnościami odkrywaliśmy nową siłę. Z czasem nasz mały interes, sklep z personalizowanymi artykułami, zaczął się rozwijać. A kiedy się obejrzeliśmy, zbudowaliśmy coś wielkiego. Nie tylko wielkiego, ogromnego.
Kupiliśmy mieszkanie w Warszawie, a po jakimś czasie spełniliśmy marzenie. Dom letniskowy w Sopocie z widokiem na Morze Bałtyckie. To było nasze ciche zwycięstwo. Moja rodzina o tym nie wiedziała i szczerze mówiąc, nie zależało mi, by się dowiedzieli.
Aż pewnego dnia zadzwonił telefon. To była Magdalena. W jej głosie brzmiało coś triumfalnego, niemal teatralnego. Zuzanna, kupiłam dom! W końcu! Mama i tata mi pomogli. Chcę, żebyś przyszła z Tomaszem na kolację, żeby to uczcić. To dla mnie ważne. Zawahałam się. Część mnie chciała odmówić, ale inna, ta zraniona i dawno uśpiona, obudziła się. Wiedziałam, że ta noc będzie spotkaniem z duchami przeszłości. Zgodziliśmy się. Jej dom był przestronny, nowoczesny, nieskazitelny. Gdy tylko weszliśmy, moi rodzice spojrzeli na mnie jak na obcą osobę. Bez uścisku, bez tęsknoty, tylko chłodna uprzejmość ludzi, którzy nigdy nie potrafili okazać miłości. Podczas kolacji wszystko wydawało się normalne, ale czułam to. Magdalena czekała na odpowiedni moment, chciała przedstawienia. I wtedy uniosła kieliszek z ostrym uśmiechem. No cóż, nie każdy potrafi kupić własny dom, prawda, siostrzyczko? Powietrze zgęstniało. Zanim zdążyłam odpowiedzieć, Ewa dodała. Jedni rodzą się, by odnieść sukces, inni, by ponieść porażkę. To nie twoja wina, Zuzanna. Nigdy nie miałaś w sobie błysku.
To było jak cios w serce. Czułam, jak krew dudni mi w uszach, a dłonie stają się lodowate. Ale zanim zdążyłam cokolwiek powiedzieć, Tomasz wstał. Krzesło zaskrzypiało o podłogę z mocą. Położył dłoń na moim ramieniu. Spokojny, pewny gest, pełen autorytetu. Zabawne, że to mówicie. Zuzanna i ja właśnie kupiliśmy dom z widokiem na morze w Sopocie. Sami, bez niczyjej pomocy. W pokoju zapadła cisza. Jan otworzył szeroko oczy. Ewa zamarła. Magdalena przełknęła ślinę. A tak przy okazji, mieszkanie, w którym mieszkamy, też jest nasze. Firma, którą prowadzi Zuzanna, przekroczyła już siedmiocyfrowy próg przychodów. Ale może nie wiecie, bo nigdy nie zapytaliście, jak ona sobie radzi.
Zapadła ciężka cisza. Taka, której nie da się opisać słowami. Wstałam. Spojrzałam na każdego z nich jak ktoś, kto po raz pierwszy widzi obcych ludzi. Walczę sama. Upadałam, płakałam, wstawałam i zwyciężyłam. I nauczyłam się, że wartość człowieka nie zależy od tego, co posiada, lecz od tego, ile potrafi znieść, by dojść tam, gdzie jest.
Moja matka próbowała coś powiedzieć, ale tylko się uśmiechnęłam. Uśmiechem lekkim, spokojnym. Uśmiechem kobiety, która wreszcie zna swoją wartość. Tomasz ujął moją dłoń i wyszliśmy. Bez krzyków, bez żalu, bez oglądania się za siebie. Tego wieczoru, już w naszym mieszkaniu, usiadłam na balkonie i spojrzałam na niebo nad Warszawą. Po raz pierwszy od wielu lat poczułam spokój.
Nigdy nie potrzebowałam ich aprobaty. Prawda jest taka, że niektóre rodziny uczą więcej poprzez ból niż poprzez miłość. I to była moja lekcja. Nie urodziłam się, by przegrać. Urodziłam się, by się odrodzić. Jeśli ta historia poruszyła twoje serce, weź głęboki oddech i pomyśl o Zuzannie, która jest w tobie. Może też zostałaś kiedyś niedoceniona, pomniejszona lub zignorowana, ale spójrz, gdzie jesteś teraz. Zwyciężyłaś.
Czy masz pojęcie, jak bardzo walczyłaś? Ile razy płakałaś po cichu, żeby nikt się nie dowiedział? Ile razy przełykałaś ból, uśmiechałaś się na zewnątrz, a krwawiłaś w środku, tylko po to, by iść dalej? Ile zimnych nocy w Warszawie spędziłaś bez snu, patrząc w sufit i pytając samą siebie, czy to wszystko naprawdę jest tego warte? Ile razy chciałaś się poddać, ale tego nie zrobiłaś?
Dlatego teraz mówię do ciebie, patrząc prosto w twoją duszę. Nie jesteś porażką, o jakiej mówili. Nie jesteś błędem, w który próbowali cię uwierzyć. Jesteś żywym dowodem na to, że rany mogą przemienić się w siłę. Świat może w ciebie wątpić. Rodzina może nie wierzyć. Ludzie mogą się śmiać, wskazywać palcem, osądzać. Ale żadne słowo nie ma większej mocy niż to, co budujesz własnymi rękami. Z odwagą, potem i wiarą. Więc nie ukrywaj się w cieniu, nie umniejszaj siebie, nie proś o pozwolenie, by istnieć.
Życie nie zapyta, czy jesteś gotowa. Po prostu zażąda, a ty pokażesz, że jesteś. Bo właśnie tego nauczyła się Zuzanna. Tego nauczył ją każdy krok. Że nikt nie zwycięża, będąc akceptowanym przez wszystkich, lecz wytrwawszy wtedy, gdy nikt nie wierzy. A teraz pytam cię z całym wzruszeniem świata. Czy przeszłaś przez coś podobnego? Czy byłaś poniżana, lekceważona, ignorowana, a mimo to podniosłaś się i wygrałaś? A może właśnie teraz walczysz w ciszy, próbując udowodnić samej sobie, że wciąż istnieje w tobie światło?
Jeśli ta historia poruszyła twoje serce, napisz poniżej. Zwyciężę.
Ale nie po to, by kogoś zadowolić, nie po to, by coś udowodnić światu, lecz po to, by przypomnieć sobie, że twój blask nigdy nie potrzebował niczyjej aprobaty. A jeśli chcesz dalej słuchać prawdziwych, głębokich i poruszających historii takich jak ta Zuzanny, historii, które dotykają, inspirują i budzą, to zasubskrybuj kanał, zostaw polubienie i udostępnij. Bo czasem historia to nie tylko historia, to przebudzenie. I być może ktoś tam daleko właśnie dzisiaj potrzebuje to usłyszeć.